Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zmienimy trudną współpracę z wieśniakami w czystą przyjemność, budując Villager Trading Hall, czyli miejsce, gdzie każda profesja znajdzie swoje stanowisko. Jeśli chcesz ułatwić sobie rozgrywkę i zyskać dostęp do najlepszych ofert handlowych, koniecznie zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Praca z wieśniakami bywa wyzwaniem, ale razem przekształcimy ją w satysfakcjonującą część gry. Ta, żeby tak faktycznie było. No cóż, jak to w życiu bywa, rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Napotkałam mnóstwo przeszkód i niepowodzeń, co sprawiło, że spędziłam nad tym projektem aż 150 dni w świecie Minecrafta, łącznie z moimi urodzinami. Cały dzień! Moje urodziny! O. Słuchajcie, no, jeśli chcecie zobaczyć moje zmagania i dowiedzieć się, jak ostatecznie udało mi się ukończyć ten projekt, zostaw proszę łapkę i subskrypcję na tym kanale. Razem przejdźmy przez te wszystkie wyzwania i pokażę Ci, jak pokonać wszelkie trudności, naprawdę, w budowie własnej hali handlowej dla wieśniaków. Plan na ten odcinek jest zgoła prosty. Dla usystematyzowania podzieliłam go sobie na kilka kroków. Zacznijmy od pierwszego oczywiście. Więc krok pierwszy. Budujemy Villager Breeder, do wybudowania którego będziemy potrzebować następujących materiałów. Szkło, dokładnie 12 sztuk, półpłytki 4, ja akurat posłużę się drewnianymi, ponieważ akurat mam ich na zbyciu, łóżek 4 sztuki, jeden płotek, 4 klapy, 4 wełniane dywaniki. Do systemu zbierania tych dzieciaczków wystarczy nam tory, zwykłe jak i zasilane. Zróbcie sobie ich dosyć sporo, powiedzmy, że stack, ponieważ będą nam one służyć również do transferu ich już do ich stoisk.
Czy tam cel, zwał jak zwał. Dalej. Parę sztuk redstone'owych pochodni, myślę, że 10-20 sztuk w zupełności wystarczy. Jeden dozownik, 9 wagoników, może być mniej, w zależności ile tych villagerów dokładnie będziemy transportować. I mamy więcej, po prostu tym zaoszczędzimy sobie czasu z dorabianiem nowych. 9 wchodzi na pewno do jednego dozownika, więc najlepiej sobie przygotować 9. No i oczywiście będziemy potrzebować siły roboczej dla tego villager breedera, więc no, przyda nam się zrobić jakąś słodką parę gołąbeczków, naszego Adama i naszą Ewę, którzy dadzą początek nowej, wiecie, cywilizacji na tej wyspie. W sumie to chyba my mieszkamy na wyspie. Nie wiem, jak to nazwać. Wyspie, półwyspie. Więc tak, potrzebujemy naszego Adama i Ewę, którą mam już ogarniętego. Możemy przejść do kroku drugiego, czyli przygotowania stanowisk dla naszych villagerów. Więc tak prezentuje się efekt wstępny. To jest oto nasza brama. Bardzo podoba mi się ten efekt dzięki takiemu ułożeniu schodków. A tutaj będą właśnie stoiska dla villagerów. Możliwe, że będziemy ten design jeszcze modyfikować, ale na ten moment pozostawimy ten. Jeżeli coś mi się spodoba, to ewentualnie pomiędzy sobie to pozmieniam i tak na ten moment się to prezentuje. Ogólnie to te filary są dosyć wysokie, ponieważ zastanawiam się, ale tylko się zastanawiam na ten moment, czy nie zrobić w przyszłości drugiego piętra tego trading hallu. Zobaczymy, jak to będzie szło, jak to nam wyjdzie końcowo, więc warto sobie zostawić taką przestrzeń, ewentualnie sobie zrobimy po prostu głębszy, wyższy ten korytarz i tam upchamy jakieś dekoracje, co też będzie fajnym wyjściem. Dobrze, więc lewa strona jest, można powiedzieć, że jest wstępnie skończona. Wiadomo, jeszcze podłoga, jeszcze dekoracje, jeszcze światło, jeszcze będzie dużo roboty. Więc przechodzimy teraz do prawej strony, żeby powtórzyć to samo, co mamy na tej ścianie, na tamtej ścianie, żeby to było, wiecie, jednakowe, żebyśmy szli etapami. Więc teraz robimy sobie timelapse'a. I pierwszy villager do stanowiska jest dostarczony. Właśnie złapał profesję od tej beczki. Oh my God, ale to będzie irytujące. O, rozbiję to po prostu. No. No ale dobra, pierwszy jest. Jeszcze tylko setka.
Zapytacie mnie, co ja robię? A mianowicie nasz Adam i Ewa chyba się pokłócili, bo ciągle się pojawiają serduszka i te przekreślone serduszka, więc chyba mają jakiś problem. I podejrzewałam, że tym problemem mogę być ja, że przeszkadzam im w rozwijaniu ich związku, więc stwierdziłam, że będę tutaj tak cichaczem na nich spoglądać z daleka, żeby po prostu kontrolować jakość ich związku. Wiecie, o co chodzi. I tutaj jak na razie są serduszka i chyba to działa. Okej. O, serduszka? Czy będzie z tego... O, no i lipa. Coś tam im nie pyka za dobrze. Może zostawmy ich w spokoju. Czy villager może mieć maksymalny ilość dzieci, czy nie? Czy to jest limitowane? Muszę ich zmieniać? Please help. Dobra, jak coś to dałam im full w prywatę. Adam i Ewa, nawet na nich nie spoglądam. Mam nadzieję, że to zaowocuje potomstwem. Teraz sobie robimy beczki. No i one będą chyba czysto, chociaż może nawet będziemy tam wkładać zaklęte książki czy coś takiego. No zobaczymy. O kurde, kłaczek. <coughs> O Jezu. Huh. Żyję jak coś. Jak coś, to mam przypadłość zachłystywania się śliną. Czy myślę, że od tego zginę najprędzej. Czy ja słyszałam spadające dziecko? Tak, jest bąbel. No i dawaj do dziury.
Nadamy sobie kilku villagerom już profesję. Będą to łuczarze. Będzie nas interesował trade, gdzie będzie można wymienić patyki na emeraldy. Myślę, że to będzie jeden z takich najkorzystniejszych trade'ów na początek właśnie do wzbogacenia swojej ilości emeraldów. Tym bardziej, że mam w planach ich tutaj, no tych villagerów będzie naprawdę sporo, więc sposoby pozyskania tych emeraldów będą duże, ale myślę, że będziemy bazować na tych patykach szczerze, bo no żadnej farmy takich... No farma żelaza się zepsuła, trzeba ją w ogóle poprawić, nie wiem, dlaczego ona nie działa. Działała, a teraz nie działa, więc żelazo nam odpada na handel. Moglibyśmy nitkami handlować, ale no tutaj by trzeba zrobić duplikarkę nitek. Próbowałam ją zrobić na Creative, ale jakoś coś tam nie pyka mi za dobrze, więc nie wiem, czy oni naprawili ten bug, czy o co chodzi. Więc dajcie znać, jak wiecie, kojarzycie może, bo ja nie złapałam tej informacji nigdzie. Ja też za bardzo nie szukałam, więc może po prostu siądę do tego i poszukam. Dobra, więc pohandlujemy sobie z tymi wieśniakami, nadamy im profesje takie, jak chcemy i zobaczymy, ile uda nam się zebrać tych emeraldów. A potem lecimy dalej drążyć kamienie, bo chyba będziemy robić to w takiego jakby kopniętego X-a, że będzie przód, tył, lewa, prawa, korytarz. Nie wiem, czy dobrze wam to opisałam słownie, ale no za chwilę zobaczycie to wizualnie. Słuchajcie, jest akcja. Robię sobie trady normalnie, aż tu nagle cała chmara zombie wparowywuje do naszego trading hallu i to nie było ich 1, 2 czy 3. Ich było tuzin, jak nie 20. I słuchajcie, i ja mam pół serduszka mi zostało, pół serduszka zaznaczam. Normalnie już miałam tak ciepło, że oj, blisko było, bardzo blisko było. Ledwo co uciekłam, podbudowałam się. Niestety nie zdążyłam tego nagrać, bo wyłączyłam OBS-a, bo mówię, no kurde, traduję patykami, nic ciekawego. O Jezu, jeszcze Enderman, o mój Boże. Jeszcze tego mi brakowało. Dobra, tutaj w piecyku mam mięsko. To sobie je oczywiście bierzemy. Odnowimy sobie teraz szybko żyćko. No i tak jak widzicie, ile ich tutaj było na samym dworze, którzy się spalili od słońca, a tam jeszcze w jaskini jest raz, dwa, trzy, cztery i jeden w wózeczku. Ogromna ilość ich była. O tak, jeszcze na Endermana spojrzę. Brawo, brawo. Ała, Kurde. Nie masz co robić? Chociaż w sumie nie jest to takie złe, bo w sumie zombie do nas przyszedł, więc nie muszę już go potem szukać. Weźmiesz może jakiś przedmiot, żebym nie musiała name taga zużywać? Może mieczyk przyjmiesz, proszę. Srebrny mieczyk? Nie. Dobra, to po name taga lecimy. Jednak mamy update stanowisk, mianowicie dodałam mechanizm podnoszenia i opuszczania villagerów. Dodatkowo wydrążyłam wokół całego kształtu tej naszej budowli tunel dla naszego zombie boya. Gdy już skończymy wszystkie te stanowiska, to po prostu go tam wpuścimy, pozwolimy zarazić naszych wieśniaków poprzez zwykłe upuszczenie ich w dół. Między nimi będzie tylko klapa, jakby ich odgraniczała będzie tylko klapa, więc on ich na spokojnie powinien zarazić. My potem ich uleczymy. Mam dużo oczu, pająków i złota również też mam sporo, więc nie będzie problemów z uleczeniem tych ziemniaczków, miałam powiedzieć, Boże, z tych wieśniaków. Nie będzie problemu z ich uleczeniem. Więc tylko tak naprawdę najgorzej idzie właśnie z tymi nowymi wieśniakami. Fajny jest ten Villager Breeder z tego względu, że jest mały, ale nie jest aż tak efektywny. No niestety. Muszę o tym pamiętać na przyszłość. Jeżeli chodzi o tak wielki trading hall, to jednak trzeba zrobić jakiś bardziej rozbudowany Villager Breeder. O kurde. Dobra, tego się nie spodziewałam. Trzeba dać dzieciakowi klapsa w pupę. Oj, pa, i działa. I super. O, nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj tam, Franek. Nie no, Franek. Nie wyjdziesz stąd. O, nienawidzę villagerów. O, no tak, jeszcze się tutaj beczką zainteresował. Oh. Kurde. Co ty myślisz, że mnie przechytrzysz? Nie ma.
To jest chyba najgorszy projekt, jaki sobie mogłam wymyśleć. Kto mi kurde kazał robić Villager Breeder? Villager Trading Hall już mi się mieni w głowie. Look at this. Super, super to już wygląda. A co dopiero z efektem końcowym, jeszcze mam tutaj w planach dużo, dużo rzeczy do roboty, ale już teraz wygląda to fenomenalnie. Nie, no wyszło pięknie. Kocham właśnie przeplatać drewno. Właśnie takie, lubię, jak to drewno ma taki czekoladowy kolor z, wiecie, z zielenią, z takimi żywymi roślinami i właśnie jeszcze ta gra światła. No kocham, kocham, jeszcze raz kocham. Krok trzeci to będzie nadanie profesji villagerom z odpowiednimi trade'ami. Nie będę tutaj ukrywać, że będę chciała się głównie skupić w tym momencie oczywiście na profesji, jaką jest bibliotekarz. Z tego też względu, że chciałabym w przyszłym odcinku zrobić naprawdę fenomenalną zbroję i narzędzia. I też zawsze chciałam zrobić taki trading hall, że wszystkie zaklęcia będę miała nadane dla wieśniaków, dla naszych villagerów. Więc myślę, że to jest bardzo fajny pomysł i bardzo też przydatny. Naprawdę była to katorga. Oficjalnie mogę powiedzieć, że nadawanie zaklęć villagerom zostało zakończone. Była to katorga. Tyle razy, ile rozbijałam i kładłam te pulpity, to nie jestem w stanie tego zliczyć. Jak zamykam oczy, to je wciąż widzę, ale na szczęście jest to już za nami, więc chociaż tyle, koniec, finito, the end. Jeszcze tylko pozostało wpuścić naszego zombie boya i po sprawie. Najgorsza możliwa rzecz jest już ukończona. Naprawdę to był ogrom pracy. Praca z villagerami to jest serio taka udręka. I to ich chuchanie, dmuchanie. O Jezu, ten zombie też nie wydaje zbyt przyjemnych dźwięków. No ale dobrze, tutaj robimy, że tak powiem, przejazd dla naszego zombie boya. Tutaj zrobiłam mu taki tunel.
Dobra, to spróbujemy po prostu ze zwykłych torów go tam popchać, bo już nie chce mi się iść robić zapałki z redstone'u. Więc dajemy go na zwykłe tory. Pchnijmy go tam jeszcze raz. Dobra, i zombie jest w naszym korytarzu. Teraz ja się tutaj podbuduję. Villagerowie ustawieni, więc no moim zdaniem jest git. Ten zombie będzie ich zarażał. Jak się zarażą, my ich podniesiemy. Sprawdzę tylko, czy na pewno przejdzie ten zombiak. Okej. No i super. Dobra, tutaj farmerzy i tutaj sobie zrobimy wyjście. Wykopię już jeden blok. Zjemy sobie. I idziemy po naszego zombie boya, będziemy go tutaj wpuszczać. No mam nadzieję, że to się uda. To już jest ostatni krok i mam nadzieję, że nic się nie wykrzaczy. Boże. Ale dobra. I idziemy. I rozbijamy. I on powinien się zagrawać na mnie. Tak jest, chodź tutaj. Dobra, ja sobie ucieknę. Ucieknę sobie tamtą stroną. I mam nadzieję, że on już działa. Gdzie jest zombie? O, tu gdzieś buczy. O, jest! A gdzie jest mój villager? Halo? O co chodzi? Czemu on znikł? Czy on go zjadł? Czy o co chodzi? O! O! Czemu go nie przemienił? O co chodzi? Dawaj. Aha, tego też nie ma. O nie, czy on ich je? O Boże. No tak, no nie ma ich. No kurde. Dobra. Nie rozumiem, o co chodzi, jeśli mam być szczera. Dlaczego on ich wpierdzielił? No ja rozumiem, że to jest zombie, ale kurde. Zawsze działało. Nie no kurde, dlaczego mi się takie rzeczy przytrafiają? On jest gdzieś tu. Opuśćmy tego. I zobaczmy. O co ci chodzi, ziomek? Czemu go nie jesz? Może się schowam? Żeby mnie nie widział? No jest tam ten zombie.
Tego też opuścimy. O! No i przestaje go bić nagle, jak mnie widzi, no agruje się pewnie na mnie, ale dlaczego... Dlaczego jak odchodzę, to nie zaczyna ich bić znowu? Bardzo dziwna sprawa. No wpierdzielą mi villagerów dwóch. I dlaczego nie chcesz zarazić pozostałych? Zombie boy, chyba się nie dogadamy na przyszłość, wiesz? No nie mam pojęcia, o co chodzi naprawdę, nie? No przecież to jest komedia jakaś. Dobra, i z tym tutaj widzę, że się udało. Tutaj zombie boy widzę, że działa, że włączyła mu się funkcja przemieniania zombiaków. Więc zobaczmy. O! Proszę, proszę. O, ała. Boże, byliśmy właśnie świadkiem mordu. Ojeju, ale przykre. O, jest, udało się. O Jezu, jak dobrze. Nasz chyba pierwszy bibliotekarz, który jest zombifikowany. Halleluja. Nie no, zombie, bo idziesz do domu, naprawdę musiałeś go zjeść. Nie no, mam już dość, naprawdę mam już dość serdecznie. Jak sobie pomyślę, że będę musiała jeszcze raz rozmnażać tych villagerów, zastępować tych, co zjadł, nadawać im profesję znowu na te brakujące, które zostały zjedzone, to mi się płakać chce. Już mi się chce płakać, Boże, już mam załamanie mentalne. Uff. Wiecie co? Kompletnie nie widzę żadnej zależności, dlaczego jednych wpierdziela, a drugich przemienia. Nic nie robię inaczej, każde stanowisko jest tak samo zbudowane, a jednych przemienia, a drugich zjada całkowicie. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Nawet nie chcę wam mówić, ile villagerów nasz zombie boy kochany postanowił wpierdzielić na obiad, kolację, śniadanko, podwieczorek. Wszystkie posiłki sobie zrobił człowieku. Ojejusiu. No ale dobrze, no niektórych zjadł, niektórych przemienił. Jaka jest zależność? Pewnie nikt nie wie. Jeżeli wiecie, to proszę dajcie mi znać, bo po prostu to, co ja przeżywam teraz wewnętrznie, to jest jakiś hit. Po prostu tak się we mnie gotuje. Normalnie najchętniej bym zabiła tego zombiaka, ale potem bym musiała szukać następnego, nie?
Więc podejrzewam po prostu, że to jest taki proces, że raz ich zje, raz ich przemieni. No cóż. Więc troszeczkę szkoda, że straciłam tyle czasu na nadawanie wszystkich tych enchantów i myślałam, że wiecie, że ta zombifikacja pójdzie łatwo, sprawnie, a mogłam to zrobić już po przemianie ich i uleczeniu. No trudno. Teraz idziemy właśnie tych, których udało się zamienić w zombie, uleczyć i wytradować rzeczy po niższych cenach. Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że podobał Wam się pomysł na ten trading hall, na rozbudowę tego trading hallu. Zostaw oczywiście łapkę, subskrypcję. Sekcja komentarzy jest oczywiście Wasza. I moi drodzy, takie ogłoszenie parafialne. Następny odcinek będzie jeszcze odcinkiem takim normalnym jak do tej pory. Natomiast następne odcinki będziecie mieć na nie bardzo duży wpływ, ponieważ będą one montowane z transmisji na Twitchu, więc serdecznie do niego zapraszam, link w opisie. Myślę, że odpalimy sobie pierwszy live stream w tym tygodniu i będą one montowane właśnie z tych streamów, więc zapraszam Was do uczestniczenia w nich, bo będziecie mogli mieć realny wpływ na naszą rozgrywkę, więc myślę, że fajna taka opcja i też będziemy sobie grać w inne gierki, więc zapraszam. Po tym odcinku, jeśli mam być szczera, mam troszeczkę dość Minecrafta i chciałabym sobie od niego odpocząć.